Ej, szefie! Dobrze się czujesz? Udajesz martwego, czy chcesz wpędzić grabarzy w ślepaki? Myślałem, że jesteś 100-procentowym truposzem. Wiesz co? Powinniśmy dołączyć do drużyny kilka zombic. Ty tu jesteś wodzirejem, szefie, ale nic by się nie stało, gdybyś był czasami milszy. Wygląda tak, jakby pan naszego przeznaczenia poszedł sobie na kawę. No, dalej, ruszmy nogi. No, znaczy się, ruszcie nogi! Żuchwa zwisa mi na nitce. Pomóż mi. Ej, jesteśmy obserwowani, szefie. Staraj się zachowywać normalnie. To znaczy swobodnie. Ta dzielnica jest domem dla bandy urzędasów, ale w tej części jest dom uciech, także jest tu trochę weselej. O, czuję się, jakbym był w zegarze z kukułką. W zegarze z kukającą kukułką. To miejsce wygląda jak Mekanus. Ale czuć, że coś nie jest tak. Świetnie. <laughs> Najpierw jeden z labiryntów pani, a teraz sfera więzienna. Czemu nie możemy udać się do jakiegoś miłego miejsca? Gdybym mógł tak kliknąć na tobie, nie miałbyś już chwili spokoju. Anno, mogłabyś przestać na chwilę tak smagać tym ogonem. To irytujące. Wiesz co? Nic by ci się nie stało, jakbyś powiedziała do mnie kilka miłych słów, kaduku. Lub mnie przytuliła. Lub mnie pocałowała. Weźcie ode mnie ten durny wielobok. Nie wierzę, że podróżujemy z sześcianem, który rozmawia ze swoją kuszą. Sławo, czy chcesz mnie umieścić w swoim ekwipunku? Szefie, pozbądźmy się Ignusa. On zapala świecę z obu stron. Jeśli rozumiesz, o co mi chodzi. Nie mówię, że Veylor jest świrnięty, tylko że ma zachwianą równowagę. Sądzę, że ktoś powinien naoliwić Veylora. Świetnie. Mam nadzieję, że tym razem nie straci pamięci. Replay, replay! Nie ma replaya. Kolejna wycieczka do kostnicy. W końcu duch wyzionął ducha, co? <laughs> Oj nie, ja w sumie lubiłem ten głupi wielobok. Zdaje się, że zwiększyły się moje umiejętności. Bierzcie ich, chłopcy! Jeśli chcesz mi coś dać, to może gorset sławy? Mort, jak śmierć po łacinie. Kobiety są powodem, dla którego zostałem mnichem I powodem, dla którego przestałem nim być. Twoja brzydota sprawia, że bolą mnie oczy. Masz twarz, którą mógłby pokochać jedynie młot kowalski. <laughs> I pokochał. Na twoim trupie nawet muchy by nie siadły. Ma osobowość zagonu ostrorośli. Jest dwa razy brzydsza. To prawie tak, jakbyś już mnie nie kochał, szefie. Nowe przekleństwa? O kurde. Wygląda na to, że drzemka dla urody w ogóle ci nie pomogła. Tak tu sobie siedziałem i zastanawiałem się, czy zamierzasz wstać, a ty mi popsułeś zabawę. Wiesz co, szefie? Chrapiesz. Naprawdę głośno. Nie mogę tego otworzyć. Coś spaprałem.